Bardzo proszę panią burmistrz o zabranie głosu.
Na temat zacznę od dokumentacji technicznej, rozbudowa szosy obwodowej. W tej chwili cały czas trwają uzgodnienia dotyczące... Nie słychać? Dotyczące przebiegu dróg serwisowych, ścieżek rowerowych i tak dalej. Następne zagadnienie to przebudowa przejścia na przedłużeniu ulicy Wyzwolenia. Mamy tutaj trochę pad i ja Państwu przedstawiałam koszty, natomiast koszty ostatnio, jakie musimy ponieść w związku z tym, że chcemy zainwestować w to przejście. Ale pad polega na tym, że kolej chce podpisać z nami umowę, ale na podstawie wyceny swojego biegłego. Ale my podpiszemy umowę, a dopiero będzie potem zrobiona wycena. Więc my nie sformułowaliśmy pismo, że nie jesteśmy w stanie podpisać umowy, w której w ciemno zgodzimy się na wszystkie ustalenia PKP, które pojawią się później. Ponieważ nie wiemy właśnie, na co mamy podpisać tą umowę i na jakie koszty. Dlatego jest pad. Nie wiem, czym to się zakończy, ale po prostu informuję Państwa o tym, ponieważ czarno widzę wykonanie tej inwestycji. Nie mówię o tym roku, nie mówię o przyszłym, mówię o perspektywie paru lat, jeśli dalej będzie się to tak toczyło. Dalej. Przebudowa, teraz już konkretne zadania inwestycyjne. Przebudowa utwardzenia targowiska z budową zadaszeń. No i tutaj też nie mam dobrej wiadomości. Mianowicie termin zakończenia zadania na pewno nie zostanie dotrzymany. Wykonawca ma trudności organizacyjno-kadrowe i ekonomiczne. W związku z tym podjęliśmy decyzję o rozwiązaniu umowy. Mój zastępca mówi, że jeszcze będziemy próbować rozmawiać, aczkolwiek ja jestem zdania, że takie rozwiązanie powinno nastąpić, chociaż Chociaż, proszę Państwa, zawsze kij ma dwa końce, trzeba przeanalizować do końca, jakie będą koszty tej operacji. Dlatego nie mówię dzisiaj w 100%, mówię swoje zdanie, ale moje zdanie nie jest poparte jeszcze konkretną wiedzą praktyczną, a będzie ona, czy teoretyczną, a będzie ona w poniedziałek. Następne zagadnienie, budowa ciągu pieszego wraz z tarasem widokowym. Tutaj wykonawca wystąpił o przedłużenie terminu robót do 30 grudnia i terminu uzyskania decyzji na użytkowanie do 10 lutego 2014 roku. Jeśli chodzi o budowę osuarium, wykonawca wystąpił z wnioskiem o przedłużenie terminu. Nie wiem, czy już tam jest zakończone. Nie jest. To przedłużenie terminu już zostało przekroczone. Aczkolwiek jest to już finał prawie, że tej inwestycji. No mamy taki czas i mamy takich wykonawców. No tak mogę to określić. Przebudowa chodnika na miejsca postojowe przy Olsztyńskiej. Akurat tutaj jest, wykonawca zgłosił zakończenie robót i trwa procedura odbioru. Jeśli chodzi o budowę kanalizacji deszczowej na osiedlu Grodzieńska wraz z groblami drogowymi, wykonawcą jest tutaj firma Prim Ełk za kwotę 1 300 000 złotych. W tej chwili trwa realizacja tych robót, a termin realizacji 30 sierpnia 2014 roku. Bardzo ważne przedsięwzięcie, dlatego że w tym miejscu mam nadzieję, że w perspektywie najbliższych lat po uzbrojeniu, które akurat to zadanie wykonujemy w postępowaniu wspólnym prowadzonym w ramach zastępstwa inwestycyjnego przez spółkę WIK Aglomeracja Giżycko, czyli Wodociągi i Kanalizacja Aglomeracja Giżycko. I będzie to miejsce, gdzie pojawi się zabudowa domami jednorodzinnymi albo dwurodzinnymi. Następne zagadnienie to adaptacja obiektów w twierdzy Boyen, czyli stajnia z wozownią i laboratorium. Tutaj wykonawca przedłożył do akceptacji koncepcję projektową. Wykonawcą jest firma Renowa z Warszawy. No i my zgłosiliśmy z kolei swoje uwagi do tej koncepcji.
I odesłaliśmy wykonawcy. Przeprowadzenie analizy obszaru funkcjonalnego Krainy Wielkich Jezior Mazurskich w ramach projektu Planowanie Miejskiego Obszaru Funkcjonalnego Krainy Wielkich Jezior Mazurskich. Za chwilę trochę więcej powiem na ten temat, ale tutaj zatwierdzono metodologię prac badawczych, trwają badania ankietowe dotyczące kwestii społeczno-gospodarczych na terenie 12 gmin będących w partnerstwie. Dalej budowa ciągu pieszego między ulicą Daszyńskiego a Kościuszki. To jest zakończone i odebrane. Wykonawcą była spółka Bioeko z Giżycka za kwotę 8610 zł. Jeśli chodzi jeszcze o inne postępowania, jesteśmy w trakcie postępowania na utrzymanie porządku i czystości w mieście, w pasach dróg publicznych oraz dróg wewnętrznych i parków w okresie 17 miesięcy, to jest od 1 stycznia 2014 do 31 maja 2015. Termin składania ofert to 2 grudnia 2013 roku. Tak jak mówiłam, jeszcze dodam parę słów na temat analizy obszaru funkcjonalnego. Proszę Państwa, złożyliśmy do Pana Marszałka strategię obszaru Krainy Wielkich Jezior Mazurskich. Jeszcze tak nie mamy konkretnej odpowiedzi. Jak tylko będziemy mieli konkretną odpowiedź z Urzędu Marszałkowskiego, będę się zaraz z Państwem dzielić tą odpowiedzią, ponieważ to jest bardzo ważny dokument na lata 2014-2020. Będzie on stanowił podstawę, mam nadzieję, że tak będzie, że będzie stanowił podstawę finansowania unijnego. Chociaż możemy oczywiście startować w konkursach, w innych działaniach. W ostatnim czasie bardzo dużo, bardzo dużo poświęciliśmy tej sprawie i właśnie nie tylko tej, ale również innym programom, program Polski Wschodniej, regionalny program operacyjny. To są wszystko działania, które w tej chwili się dzieją i które decydują o naszych najbliższych latach, najbliższych i dalszych latach. I wszystko to, co teraz zapadnie, będzie miało kluczowe znaczenie dla rozwoju Giżycka i oczywiście całego regionu. I stąd też, proszę Państwa, tutaj akurat muszę jeszcze dorzucić jedno zdanie. To była również moja prośba, żeby przenieść sesję ze względu właśnie na te różne pilne wyjazdy związane z tymi działaniami. Z tymi i nie z tymi, z różnymi, bo ich jest bardzo dużo w ostatnim czasie. Proszę Państwa, podpisałam umowę partnerską z miastem Warena Już mówię kiedy, 28 września. W czasie, tam w trakcie odbywało się święto grzyba. To jest naprawdę wielkie święto, jakby nie brzmiało, ale dla Litwy i dla tego regionu jest to bardzo znaczące święto. Przyjechały wszystkie miasta partnerskie, tam byłyśmy razem z panią przewodniczącą. Ale oprócz tego na święto w ramach swojej własnej chęci i woli pojechały jeszcze dwa autokary Giżycczan z własnych funduszy. No i proszę Państwa, myślę, że byliśmy tam godnie reprezentowani. A jest to święto, które polecam wszystkim, ponieważ robi wrażenie olbrzymia ilość stoisk, olbrzymia, poświęconych nie tylko grzybobraniu, ale różnym produktom lokalnym, kuchni litewskiej, więc naprawdę, naprawdę sympatyczne to było. Muszę dodać, że jesteśmy jednym z kilku partnerów ze strony polskiej. Innym partnerem są pobliskie nam Mikołajki, które utrzymują kontakt z Wareną już od kilkudziesięciu lat. To jeszcze od dawnych czasów kontakty. Proszę Państwa, jeszcze tak, wykaz zbytych nieruchomości. Sprzedaliśmy jeden lokal mieszkalny, on został wyceniony na 130 052 zł. Po zastosowaniu bonifikaty ostatecznie cena wyniosła 19 995 zł i 30 groszy oraz działkę przy ulicy Szarych Szeregów za kwotę 217 402 zł 50 groszy brutto. Tu jeszcze nie mamy aktu notarialnego. Łącznie brutto 237 397 zł 80 groszy. Jeśli chodzi o inne przetargi, negatywnie zakończył się przetarg na sprzedaż nieruchomości przy ulicy Kopernika. To tutaj taka mała działeczka o powierzchni 918 metrów. Cena wywoławcza to było 200 tysięcy plus VAT. No i odbył się też czwarty przetarg na sprzedaż nieruchomości przy ulicy Sybiraków za cenę 125 tysięcy plus VAT. Też przetarg zakończył się wynikiem negatywnym. Chcę też powiedzieć, że uczestniczyłam, jestem reprezentantem Związku Gmin Warmińsko-Mazurskich Forum Turystyki i tam, proszę Państwa, dowiedzieliśmy się o Sposobach finansowania podmiotów turystycznych w następnej perspektywie unijnej. Myślę, że to jest bardzo ważne dla naszych podmiotów turystycznych, stąd też planuję zorganizowanie takiego spotkania, zresztą tu pani przewodnicząca też miała taki wniosek, spotkania z branżą turystyczną. Z kolei też ostatnie dni to były dni poświęcone podsumowaniu małego ruchu granicznego, ponieważ właśnie minął rok od wprowadzenia małego ruchu granicznego. Tutaj odbyła się konferencja w Mikołajkach z inicjatywy Urzędu Marszałkowskiego, natomiast w Warszawie uczestniczyłam w bardzo prestiżowym polsko-rosyjskim okrągłym stole właśnie wczoraj i przedwczoraj. I tutaj jest bardzo dużo wniosków na temat tej współpracy, bardzo dużo pozytywnych opinii, bardzo dużo wiedzy, którą uzyskałam, postaram się przekazać. Jeśli Państwo będziecie szerzej zainteresowani tym tematem, to również Państwu jeszcze dzisiaj może być w pytaniach, bo nie chcę tu przedłużać dalej, jeszcze program jest dosyć obfity, ale na pewno chciałabym to też przekazać naszym przedsiębiorcom, ponieważ te przedsiębiorstwa, które współpracują z obwodem kaliningradzkim, no, osiągają coraz lepsze efekty, co miało miejsce i było widoczne w czasie tego podsumowania. Dziękuję.
Dziękuję.